Czego dziennikarz może się spodziewać, kiedy wyjeżdża do Rosji? Na co powinien być przygotowany?
<laughs> Przede wszystkim na to, że zobaczy pasjonujący, barwny kraj, pełen absurdów, że zobaczy kontrasty i że to jest prawdziwy worek tematów. Tylu interesujących historii, absurdów, ile można zobaczyć w Rosji, no nie wiem, czy w jakimkolwiek kraju e, zachodnim i nawet w Polsce e, można e, dostrzec. Także dla dziennikarza to jest naprawdę wielka przygoda. Jeśli chodzi
Ja widziałem pani parę reportaży i ja bym takie hasła cztery podał. Proszę skorygować, czy właściwie rozumiem przesłanie, które znajduję w pani reportażach. Czyli tak, mamy Putina, mamy oligarchów, mamy wódkę, mamy korupcję i mamy różnorodność ogromną w tym kraju.
o różnorodność, ale wymienił Pan akurat takie tematy, które pokazały, że ja się koncentruję tylko na skrajnościach.
Nie, ale, ale tam jest dużo na ten temat również.
Nieprawda. Jest dużo, dlatego że kontrasty są największym znakiem czasu Rosji. I dlatego siłą rzeczy też pokazuję te zjawiska. No, pojawienie się rzeszy miliarderów w Rosji jest osiemdziesięciu miliarderów i sto tysięcy milionerów dolarowych.
Mhm.
No to jest rzecz nowa i niebywała, dlatego o tym mówię. No na drugim biegunie oczywiście mamy no, już nie tak straszną biedę, jak to było za czasów Jelcyna, kiedy była ogromna inflacja i nie było koniunktury na ropę i na gaz, ale niemniej różnice w poziomie życia między bogatą Moskwą a Kubinką są tak ogromne, że czasami aż trudno uwierzyć, że to jest jedno państwo.
Mhm.
Ale nie zgodzę się, że, że to jest tylko to w tych programach. Pokazuję dużo, w cudzysłowie, zwykłych ludzi, bo
A czy właśnie łatwo pani y, zawsze jest dotrzeć do tych swoich bohaterów, do tych zwykłych ludzi? Czy oni chętnie zgadzają się y, na wypowiedzi?
najtrudniej dotrzeć i nakłonić do rozmów ludzi bogatych. Właśnie, <laughs> właśnie tych ze świecznika, bo mają najwięcej do stracenia i jak wiadomo, sposoby, w jaki dorabiali się fortun rosyjscy milionerzy i, i miliarderzy, nie zawsze były czyste.
A chcą ukryć.
Ale to nie chodzi tylko o powiązania z, ze światem kryminalnym, ale również to, że w sposób, ta nieuczciwość polega na tym, że, że wykorzystywali swoje koneksje, żeby brać udział w prywatyzacji, która w ogóle w odczuciu Rosjan jest prywatyzacją nieuczciwą i krzywdzącą. To jest oczywiście najtrudniejsze. Zawsze chcą ukryć, ukryć i nie chcą przyznawać się do tego, jak to się stało, że w tak krótkim czasie dorobili się niebywałych fortun. Łatwiej jednak dotrzeć jest do prostych ludzi, a to są dla mnie najciekawsi rozmówcy, bo oni nie mają dużo do stracenia, nie mają dużo do ukrycia.
A jak pani udało się na przykład namówić te osoby, które dokonywały porwań w Dagestanie, żeby oni współpracowali z panią? Bo przecież oni, pani, pani się stała jakby członkiem tej szajki, ja tak powiem.
Wie pan co? Świadkiem, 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 może członkiem, za dużo powiedziane, świadkiem. E, wie pan co, bardzo dużo mi pomaga formuła programu, dlatego że e, to jest um- tak, to jest umowny dzień z życia bohatera.
Mówi pani o szerokich torach.
Krótko mówiąc, ja robię e, dokładnie to, co robi mój bohater. Czyli jak się narażam, to razem z nim. E, jak wchodzę w ogień, jak oni wchodzą w ogień, <laughs> to i ja. Bardzo się zżywamy, taki umowny jeden dzień z życia. Nie będę ukrywała, że, że kręcę dwa, rzadko kiedy, ale czasami zdarza się trzy dni. No i to też jest sposób na otwieranie się rozmówców, bo rozmówca, którego zaprosimy do studia, zawsze będzie podświadomie starał się pokazać lepszym niż jest. No taka jest natura człowieka. I nigdy w krótkiej wypowiedzi czy w wywiadzie studyjnym nie poznamy prawdy o tym człowieku i nigdy nie odkryjemy tego do końca. Natomiast w reportażu i kiedy spędza się z nim wiele godzin, taka szansa istnieje. Można grać godzinę, można grać dwie godziny, można grać trzy godziny, ale nie można <laughs> grać przez trzy dni.
Mhm.
Dlatego to też jest klucz do otwierania tych ludzi. No i to, że ja zawsze traktuję swoich bohaterów poważnie, nigdy ich nie oszukuję, nigdy ich nie kokietuję, nie mówię, że chcę ich pokazać w innym świetle niż to robię. Traktuję ich jak partnerów. Nawet powiem panu coś, co może zabrzmi na pierwszy <laughs> rzut jako niezbyt, powiedzmy, poprawnie politycznie, ale ja szanowałam w jakiś sposób, w cudzysłowie, takiego partnera, jakim był neofaszysta, bo i o nich robiłam reportaż.
Mhm. No ja wiem, widziałem ten reportaż przerażający, wstrząsający.
To jest wstrząsające, on jest przerażający, chociaż, e, chociaż nie wdawałam się w dyskusję, e, nie wdawałam się w dyskusję, bo nie dyskutuję się z ludźmi takiego pokroju, prawda? No to jest tak, jakbyśmy, dyskusja z nimi, to jest tak, jakbyśmy powiedzieli, urządźmy dzisiaj dyskusję, czy było Oświęcim, czy nie. No są rzeczy, o których
Ale oni pani, panią chcieli przekonać do swojej ideologii.
parę razy próbowali mnie wciągać do dyskusji. Oni na przykład, jest taka scena, kiedy ja trafiłam do, na zebranie dowódców bojówkarzy. Wydawało mi się, że w ogóle ja jestem na planie filmu fabularnego z aktorami, ze scenografiami, z kostiumami. Nie chciało mi się wierzyć, że to jest prawdziwa, że, to, że ja uczestniczę w czymś, co się dzieje naprawdę, a nie jest jakąś wymyśloną historią. Oni na przykład próbowali mnie wciągnąć, chcieli, żebym usiadła z nimi przy stoliku. Nie, na to nie mogłam sobie pozwolić.
Oni próbowali mi zmierzyć czaszkę. No nie, no też powiedziałam stop, dalej nie będziemy rozmawiać, są pewne granice.
Mhm, mhm.
Natomiast w jakim sensie traktowałam go poważnie? Traktowałam, chciałam do końca zrozumieć sposób myślenia tych ludzi bardziej ku przestrodze, żeby pokazać, jak niebezpieczne to jest zjawisko i jak oni są niebezpieczni przez swoją determinację i przez to, że to są ludzie nie to, że krzykliwi, ale mało groźni, ale bardzo groźni, wykształceni i zdeterminowani.
A nie obawiała się Pani w trakcie tego reportażu, że jednak daje Pani im możliwości krzewienia, propagowania tej e, faszystowskiej ideologii?
Nie, nie miałam ani chwili y, takiej wątpliwości, bo y, jestem przekonana, że każdy, kto zobaczył ten ich cynizm i to, co oni robią, no to, to stanął po słusznej stronie.
Tam jest scena, kiedy ten szef tej grupy przyznaje się, że mógł zabić człowieka.
Tak, ja mu zadałam pytanie, to było zupełnie nieoczekiwane zakończenie. To było tak, że skończyliśmy zdjęcia, ja go odwoziłam, on mieszkał na szesnastym piętrze i ja e, poprosiłam operatora, żebyśmy jeszcze pojechali z nim, w windzie go pofilmowali. I zadałam mu pytanie, czy ty kiedyś zabiłeś człowieka? A on się uśmiechnął cynicznie i powiedział, mam taką nadzieję, bo kiedy się skacze ciężkimi buciorami komuś po głowie i słyszy się, jak, jak pęka nos, że taki człowiek nie przeżyje. I właśnie wtedy powiedziałam, po tym co powiedziałeś, nie mam już więcej pytań. I jak na zawołanie, wtedy zatrzymała się winda. No, trudno sobie wymyślić lepszą scenę. On podniósł prawą rękę do góry i krzyknął chwała Rosji. Wydaje mi się, że to była tak mocna rzecz, że nikogo nie mogła pozostawić obojętnym, że ona właśnie przez tą prawdę do bólu demaskowała, de, demaskowała to, co oni robią i pokazywała ten ich okrutny i brutalny świat. To, to nie jest tak, że my właśnie dyskusja z nimi, wchodzenie w dyskusję, wdawanie się w dyskusję, to byłaby próba uwiarygodniania i traktowania, uwiarygodniania ich i traktowania ich jak równego z równym. Ja przez moment nie dałam, nie dałam się wciągnąć w ich dyskusję i zawsze byłam z boku.
Mhm. Nie, nie dała się Pani, widziałem to w, w reportażu. A proszę yy, powiedzieć mi, bo ja zwróciłem uwagę na to, że Pani yy, bardzo celnymi puentami kończy swoje reportaże, yy, ale to nie tylko w tym miejscu, bo i pamiętam w tym reportażu o Potiomkinowskiej wsi, tej, której W której mieszkał, żył dziadek Miedwiediewa.
Ale to zasługa moich rozmówców.
Na koniec, na koniec ta kobieta, z którą pani rozmawia, mówi tylko dobrze, dobrze mówcie o naszej Rosji.
Tylko niech pan nic złego o nas nie mówi, bo my nam...
Tak, niech pani nic złego o, o nas nie mówi.
Ale wie pan co, proszę zobaczyć, ja nie komentuję w reportażach tego, co mówią moi rozmówcy. Tam w zasadzie nie ma komentarza, nie w zasadzie, tam nie ma komentarza. Tam są tylko informacje. Tam jest informacja typu jest godzina ta i ta, jesteśmy w tym i w tym miejscu.
Taki powinien być reportaż?
Absolutnie tak. Reportaż jest opowieścią o prawdziwych faktach. Mówiłam, że dziennikarz musi mieć uszy i oczy otwarte i wystarczy, że jest dobrym obserwatorem. Wtedy wyłapie, wtedy wyłapie to, co jest ważne, co jest aktualne, co jest poruszające.